Dzień dobry, mamy czwartek, trzynastego marca. Słuchają Państwo P B Brief, porannego podcastu Pulsu Biznesu. A w nim? Kredyt pozostanie rekordowo drogi. Rada Polityki Pieniężnej stóp nie zmieniła, ale też nie tylko od stóp zależy koszt pieniądza. Na giełdzie dziś ważne raporty roczne. Ubiegły rok podsumują między innymi Allegro i P K O B P. Polski rynek karmy dla zwierząt wart jest już kilka miliardów złotych. O nim opowie Łukasz Rawa. Ja nazywam się Marcin Dobrowolski, jestem autorem tego podcastu, na który serdecznie Państwa zapraszam. To jest podcast P B Brief. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Amerykańska delegacja będzie dziś rozmawiać w Moskwie z przedstawicielami Rosji w sprawie zakończenia wojny w Ukrainie. Bloomberg, powołując się na źródło zbliżone do Kremla, podał, że warunkiem zawarcia rozejmu z Ukrainą może być żądanie Rosji wstrzymania dostaw zachodniej broni do Kijowa. Według innych źródeł zbliżonych do władz rosyjskich Władimir Putin prawdopodobnie przedłuży zawieszenie broni, dążąc do uzyskania jak najkorzystniejszych warunków dla Moskwy. Jak dotąd Rosja nie prowadziła rozmów ze Stanami Zjednoczonymi na temat konkretnej umowy rozejmowej, mimo że Ukraina dzień wcześniej wyraziła na nią zgodę. Źródła The Moscow Times informują również, że Moskwa wolałaby jak najdłużej odwlekać spotkanie Putina z Trumpem, licząc na wynegocjowanie korzystniejszych zapisów. Według ich informacji Kreml rozważa przeprowadzenie takich rozmów w kwietniu lub w maju. Rada Polityki Pieniężnej nie zmieniła stóp procentowych, a więc kredyt w Polsce wciąż jest rekordowo drogi. Choć pamiętajmy, że nie tylko WIBOR decyduje o koszcie kredytu, bo przecież na Węgrzech i w Rumunii stopy są wyższe, ale kredyt tańszy. Czyżby decydowały tu prowizje i opłaty bankowe? Nie wiem, nie wiem. Ale wiem na pewno, że dziś o piętnastej decyzję R P P tłumaczyć będzie jej przewodniczący profesor Adam Glapiński. Ministerstwo Przemysłu ma zaprezentować dziś nową wersję programu polskiej energetyki jądrowej. Poprzednia wersja jest z roku dwa tysiące dwudziestego i przewiduje budowę między sześć a dziewięć gigawatów mocy w dwóch elektrowniach. Wymaga ona aktualizacji choćby ze względu na opóźnienia w realizacji zakładanego programu, bo ta stara strategia, ten stary program przewidywał między innymi rozpoczęcie budowy pierwszej elektrowni w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Co ważnego znajdzie się w dokumencie, będziemy o tym pisać na p b kropka p l. A teraz spójrzmy na rynki finansowe. Dziś oczywiście o piętnastej już zapowiedziane wystąpienie Adama Glapińskiego, ale wcześniej, bo o jedenastej Eurostat zafunduje nam styczniowe wyniki produkcji przemysłowej w krajach Unii Europejskiej. Poprzednie dane za grudzień wykazały dwuprocentowy spadek w ujęciu rocznym. A o trzynastej trzydzieści amerykańskie Biuro Statystyki Pracy pokaże wyniki lutowej inflacji producenckiej. Jak zwykle w czwartek poznamy też cotygodniową liczbę wniosków o zasiłek dla bezrobotnych w U S A. A tam sporo zwolnień w ostatnim czasie. Na giełdzie raporty roczne publikują między innymi Allegro, P K O B P, B N P Paribas oraz Raiwu.
A o czym my dziś piszemy w Pulsie Biznesu? Na przykład o Velobanku. Powiększenie bazy klientów, których jest dziś około miliona, ale tylko sześćset pięćdziesiąt tysięcy z kontem. Taki paradoks. To priorytet dla tego banku, którym kieruje Adam Marciniak. Wzrost jednak ma nie być okupiony nadmiernym ryzykiem. Przejęcia? Zdaniem prezesa Marciniaka są jak Yeti. Zainteresowanych tropieniem legendarnego stwora, ale też spojrzeniem na Velobank zapraszam do jedynkowego tekstu, czyli z pierwszej strony. Piszemy też oczywiście o młodych, pomysłowych przedsiębiorcach, bo wiek i doświadczenie bledną wobec dobrego pomysłu, odwagi i determinacji. Patryk Pijanowski ma dwadzieścia jeden lat i kieruje już drugim założonym przez siebie startupem, który właśnie ze wspólnikiem Sebastianem Kurzynowskim przeprowadza z Polski za ocean. O firmie JetLabs na pewno jeszcze usłyszymy, a póki co trzymamy kciuki. Jeżeli ktoś twierdzi, że w branży mięsnej jest źle, to widocznie słabo pracuje, tak uważa Jarosław Krzyżanowski, prezes K P S Food. W zeszłym roku firma zainwestowała czterysta milionów złotych, a operuje w sektorze drobiarskim. Na rozwoju nie oszczędza, mimo kłopotów z pomorem, tak jak w Ameryce. Pozostajemy w temacie jedzenia, bowiem wartość rynku karmy dla zwierząt rośnie w szybkim tempie. Ten rynek zbadał Łukasz Rawa, który już za chwilę będzie moim gościem.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych.
pięćdziesiąt dwa procent gospodarstw domowych w Polsce zamieszkiwanych jest nie tylko przez ludzi, ale również przez zwierzęta. A mam konkretnie na myśli zwierzęta domowe, którymi te gospodarstwa się opiekują. No, oczywiście mowa o naszych psach i kotach. Ten wynik procentowy przekłada się nie wprost, ale przekłada się na czternaście milionów zwierząt domowych. A te zwierzęta trzeba jakoś wykarmić. Rynek jest wart grube miliardy, a wyrachował to Łukasz Rawa, dziennikarz Pulsu Biznesu. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry.
No trochę ci przydałem tym, że to, to ty wyrachowałeś, ale wiem, że posłużyłeś się specjalistycznymi raportami, które na ile oszacowały wielkość tego rynku karmy zwierzęcej?
No, w zeszłym roku on osiągnął już niemal pięć miliardów, a w tym z pewnością przekroczy ten pułap.
pięć miliardów złotych, jak rozumiem, tutaj mówimy o karmie i dla kotów, i dla psów. A kto jest, a kto jest największym graczem na tym rynku?
Tak, tylko psy i koty. No tutaj musi, musielibyśmy to mm, usystematyzować, bo to nie jest jednorodny rynek.
Nie ma takiego jednego dominatora, tak, który by, czy niemal monopolisty, który by tutaj decydował. Chociaż są takie marki, które się powtarzają wśród opiekunów zwierząt. E, słychać, że kupują na przykład w internecie w jednym konkretnie sklepie.
Tak, ale czy mówimy o kanałach sprzedaży? Jeśli chodzi o kanały sprzedaży, to zdecydowanie dominują dyskonty, a zwłaszcza Biedronka, jeśli mielibyśmy wskazać jeden szyld. E-commerce również staje się kluczowym kanałem sprzedaży karmy, zarówno dla psów, jak i dla kotów, ale...
To też jako opiekun kota muszę powiedzieć, że w tych sklepach internetowych wprowadzane są bardzo ciekawe i praktyczne promocje.
Mhm.
Na przykład jeden ze sklepów wprowadził abonament na karmę, to znaczy mniej więcej co ustalasz sobie co jaki czas mają przysyłać ile kilogramów. W ten sposób unikniesz tego, że nagle patrzysz, a nie masz czego nasypać do miski.
Tak, tak. No, Polacy kochają promocje, kochają wszelkiego rodzaju zniżki. I tak samo jak w przypadku zakupów żywności dla ludzi, tak samo i dla zwierząt, no naprawdę te promocje i wszelkiego rodzaju upusty napędzają sprzedaż.
Jakie trendy, czynniki wpływają na dynamikę rynku karmy dla zwierząt w Polsce? Oczywiście tych zwierząt jest coraz więcej, ale podejrzewam, że nie tylko liczba tutaj decyduje.
Tak, zwierząt jest coraz więcej. W ciągu ostatnich pięciu lat przybił, przybyło ich aż milion, a sprzedaż napędza nie tylko to, ale też to, że te zwierzęta coraz częściej są karmione gotową karmą. Już ponad połowa zwierząt, psów i kotów w Polsce jest karmiona gotową karmą i to jest najwięcej w historii Polski, ale wciąż daleko nam do takich rynków jak Niemcy, gdzie to jest osiemdziesiąt procent, czy Wielka Brytania, gdzie jest to dokładnie sto procent. Sprzedaż napędzają też wspomniane promocje, a z drugiej strony rosnące zainteresowanie produktami specjalistycznymi. Rozwija się też taki segment suplementów diety. Rozpędza się segment suplementów diety dla psów i kotów, ale też z danych platformy YouGov widać wyraźnie, że bardzo szybko, najszybciej rośnie sprzedaż przysmaków, które z jednej strony są używane przy tresurze zwierząt, no zwłaszcza psów, bo, bo, bo <laughs> kotów chyba aż tak bardzo nie da się tresować, ale można je nagradzać czy, czy, czy rozpieszczać tymi przysmakami.
Nie da się, nie da się, nie da się wytrenować.
I tutaj dynamika jest chyba około piętnaście procent rok do roku, więc, więc to sprzedaż tego typu produktów rośnie najszybciej.
To są wciąż produkty, które wykorzystują mięso zwierzęce w, w, w tej, w karmie.
Tak, tak. Na razie nie istnieje prawo, które pozwalałoby wykorzystywać inne surowce, chociażby na przykład takie jak mięso z laboratorium, które w przyszłości gdzieś ma trafić do karmy dla zwierząt i nawet w Czechach czy w Wielkiej Brytanii to już się dzieje. W Polsce nie mamy jeszcze przepisów, które by to umożliwiały, ale Jedyna jak na razie w Polsce firma LabFarm, która tego typu mięso z laboratorium w swoich laboratoriach produkuje, już działa i stara się przekonywać decydentów, że takie przepisy są potrzebne.
Ten biznes, biznes karmy dla zwierząt, to jest biznes typowo lokalny, znaczy ona jest produkowana w Polsce i kupowana jest na miejscu, nie jest daleko transportowana, czy może są takie ośrodki, centra światowej produkcji karmy dla zwierząt?
Polska jest dużym producentem karmy i produkujemy tak dużo, że też sporo eksportujemy do innych krajów różnymi kanałami, bo z jednej strony to są marki producentów, silne marki, są też marki własne, które sobie świetnie radzą. Na naszym krajowym rynku pod względem wolumenowym sprzedaje się ich nawet więcej niż tych znanych marek, chociaż te znane marki odpowiadają za większą część sprzedaży pod, w ujęciu wartościowym. Ale wiadomo, że sieci handlowe również eksportują, ponieważ niektóre sieci są obecne na wielu rynkach. Także z jednej strony rozwija się ten rynek wewnętrzny, ale też rozwijamy eksport karmy dla zwierząt, szczególnie do innych krajów europejskich.
Psy i koty pożerają miliardy, to jest tytuł tekstu napisanego przez Łukasza Rawę, który był dziś moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.